Witam serdecznie i bardzo pięknie w kolejnym odcinku z gry Dying Light. Dying Light. Mamy pewnie wyczyścić wioskę. Kurczybyki. O nie. O fuck. I cyk w dupala. Ha, mam wszystkie chyba oznaczone. Ha, jeszcze głowę trafiłem. Tu się zamyka bramę. Tu.
Trzeba zamknąć bramę, zanim więcej tych śmierdzieli tu wlezie.
Nie ma przejścia. A mam pukać. Dobry.
Halo? Jest tam kto?
Siedź cicho. Może sobie pójdzie.
Jest tam kto? Mam odebrać coś dla Raisa.
No ciekawe, w której chacie będzie siedział. Nie w tej.
Tak?
<clears throat> Rybak.
Kto tam idzie?
Przysłał mnie Rais. Mam coś odebrać.
Kto tam?
Hej, kto tu dowodzi? Rais mnie przysłał.
Musisz pogadać z Gurselem. Zajrzyj do dużego domu pośrodku wioski. Mieszka na piętrze. Tylko uważaj na jego kobietę. Idź pogadaj z Gurselem. Mieszka na...
Ech, dzięki.
Na piętrze mieszka, to chyba tu.
Hej! Jest tam kto?
Ciszej tam!
Ściągniesz potwory.
Pozbyłem się ich, ale lepiej wzmocnijcie bramę, zanim przylezie ich więcej.
Pozbyłeś się? Kompletnie?
Jesteś Gursel? Przysłał mnie Rais.
A, ty robisz dla Raisa.
Zabraliście. Już więcej nie damy. Firkin, powiedz mu.
Ayla, proszę, już lepiej ja z nim pogadam.
Tak nas nie można traktować. Firkin, skopię ten twój zad. Dalej, Firkin, lej go w łeb!
Miły Bóg! Kurczę, nie chcę kłopotów, ale płaciłem już w tym miesiącu. Niedługo nic już nie będę miał.
To zupełnie nie mój problem. Rais ma dostać pieniądze. Jak nie, tobie i twojej kobiecie może stać się krzywda.
W dupie mam twoje groźby. Skop mu zad, Firkin!
Weź, daj spokój, Ayla! Dobra, masz, nic więcej nie mam.
Prawdziwy facet by mu dokopał.
Nie będę przeszkadzał. Masz chyba większe problemy niż brak pieniędzy.
Taka nasza niewdzięczna rola.
Dobra, Karim, mam kasę od Gursela. Nienawidzę się teraz, ale kasę mam.
Odraza do siebie zanika z czasem. Została jeszcze jedna zbiórka ze stacji promów na Starym Nabrzeżu.
Jest tu prom?
Był, zanim marynarka nie posłała go na dno zatoki. Dziesiątki ludzi ugrzęzły tam, czekając na następny, ale nie było żadnego następnego.
Zostały jakieś łodzie?
Tak, ale każda łódź, która próbuje opuścić zatokę, ląduje na jej dnie.
Jakieś pomysły, jak zarażeni sforsowali ogrodzenie?
Domysły? Ja doskonale wiem, jak się przedostali. Ten idiota w masce przepiłował skobel.
O kim mówisz?
Nazywają go człowiekiem w masce. Mieszka na zewnątrz. Jest chory na umyśle i cały czas nosi maskę gazową. Uważa, że dzięki temu jest bezpieczny.
Jesteś pewien, że to był on?
Jeden strażnik widział, jak przecinał skobel, a potem uciekał. Ktoś musi coś zrobić z tym facetem!
No to się temu przyjrzymy. Okidoki. No, co tutaj ciekawego? Aha. A. Co to za paździerze były? Młotek. Cyk. Masz pełny ekwipunek? Nie. Sakiewka. O. A co jest w tych sakiewkach ciekawe?
Ale... Paweł Jumper normalnie.
Przyszedłem po przesyłkę dla Raisa.
Już z powrotem? Dopiero co się wam opłaciliśmy, krwiopijcy.
Jestem tylko kurierem. Staram się tylko przeżyć jak każdy.
Tak? My też. Rais powiedział, że będzie nas chronił, jeśli mu zapłacimy, ale jak na razie tylko bierze forsę. Nie ma żadnej ochrony, tylko groźby. Ty jesteś inny?
Słuchaj, ja naprawdę nie mam na to czasu. Nie utrudniaj. Czy jak wam uświadomię, jak łatwo byłoby swajczyć całe to miejsce, dostanę kasę?
Jezu Chryste! Wszyscy jesteście pieprzonymi potworami. Cała forsa jest tu w środku. Zabieraj i spierdalaj.
Nie robię tego z własnej woli. Wierz mi, że zdecydowanie bardziej wolałbym wam pomagać.
A jednak trzymasz z nimi, no nie?
No nie. Tak nie do końca.
Dobra, Karim, odebrałem pieniądze z przystani promu. Będę się za to smażyć w piekle.
Witamy w klubie. A teraz wracaj tutaj po swoją nagrodę. Dobra robota.
Co tu masz? I co mi dasz? Ktoś coś ma?
Cześć.
Ten coś ma.
Nazywam się Neil Fallon. Jestem dziennikarzem International Affairs Magazine.
Słyszałem o tobie.
Naprawdę?
Jak u diabła tu trafiłeś?
Na początku kwarantanny nie było to takie trudne, a kiedy u sterów posadzili Sulejmana, wiadomo już było, jak się sprawy potoczą.
Więc postanowiłeś zostać.
Właściwie to zdecydowałem się wydostać, ale nie mam pojęcia, jak to zrobić. Bywałem już w różnych zamkniętych miastach i zawsze był ktoś, kogo dało się przekupić, ale nie tutaj.
Nie wydostanę cię z Harranu, chyba nikt nie jest w stanie.
Nie no, jasne, ale ja dokumentowałem rozwój tej zarazy niemal od pierwszych chwil. Przeprowadziłem setki rozmów z ludźmi, którzy już ludźmi nie są. Sulejman naprawdę powinien za to odpowiedzieć. Świat powinien się dowiedzieć, co tu się dzieje i... Słuchaj, naprawdę potrzebuję pomocy. Straciłem cały owoc mojej pracy, wszystko! Siedziałem jak trusia w kawiarence internetowej, kiedy nagle zjawiła się horda zarażonych. Udało mi się ujść bez szwanku, ale torba została w kawiarence.
I wszystko jest w tej torbie?
Większość. Ścigali mnie dość długo, więc aparat musiałem zostawić w samochodzie. Słuchaj, wiem, że proszę o wiele.
Nawet jeśli to odzyskam, nadal nie wydostaniesz się z miasta.
Ech. Jeśli nie mogę odzyskać moich materiałów, nie mam po co się wydostawać.
Ta kawiarenka jest w niemiłej okolicy. Pomyślę o tym, ale nic nie obiecuję.
No, fajne zadanko. Ja bym to zaczął śledzić.
Pokaż. Jak daleko?
Zawsze są pierwsi przy zrzutach.
czterysta metrów. Wola Boga. No nie można tu się teleportować. Szkoda.
Crane! Crane, odbiór!
Coś nie tak?
Ktoś się przemienił na osiemnastym. Robimy co możemy, żeby ogarnąć sytuację, ale... Nie będę owijać w bawełnę. Crane, potrzebujemy tej antyzyny na już!
Rais obiecał mi dwie skrzynki, Brecken. Dwie skrzynki. Staram się na nie zarobić jak najszybciej.
Tylko, Boże, tylko się pośpiesz!
Oko. Widzisz, że sam jestem w tarapatach. Ten też. Ten ma pierdzielnięcie. Już. Po tobie, bracie. Najpierw musimy torbę znaleźć tam.
Umęczył się.
Falon, to ja. Jestem nieopodal kawiarenki. Powinienem o czymś wiedzieć?
Nie zamawiaj latte. Zwykle przypalają mleko.
To nie była równa walka. A, już jestem tutaj. W kawiarence. No to fajna kawiarenka. Wow, fuck. Same pieprzone wirale. Ale do. Dostałem ma niezłe manto. Tu jest jeszcze jeden. A strzała została. Dobra, ten eksplodował i miał parę pieniążków. Posążek.
<laughs> Jeszcze? Poprawka? Okej.
Mam twoją torbę. Gdzie jest aparat?
Mój Boże, jesteś niesamowity. Aparat jest w bagażniku czarnego samochodu na moście Niesławy.
Nie to chciałem usłyszeć.
Most niesławy. Gdzie jest most niesławy? Pewnie tam. Ku? trzysta czterdzieści siedem metrów. Kurde. Gryzelda pieprzona. Skopać wszystkich. Tu jest niby safe house, tak? Aha. I kalafon. Kij. Opsa. Schował się, to menda. Spryciarz. Może wybuch. Też jest taka opcja. O, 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 o. No, Crane. Brawo. Brawo ty. No, gin.
Kurnia. Czemu tam nie mogę tak normalnie sobie przejść? Plum. To jest pewnie tam do góry. No. Jak się tam, kurczę. Jak się tam teraz zdrapać? To jest pytanie. O, to jest pytanie. Najgorsze, że robi się ciemno. Dobra. <laughs> Nieważne co to było, ważne, że zdechło. O, trochę tu tego jest, towarzystwa. Fucking.
Zbliża się noc, chłopaki. Powtarzam, zbliża się noc. Wracajcie do wieży, póki jeszcze się da.
No nic, idziemy chyba znaleźć tę kryjówkę, bo ciężko to widzę zrobić w nocy. Mamy spoko bronie, ale nie aż tak dobre na przemieńce.
O jest. Wow, anuluj. To mamy po nocy.
Robi się ciemno, ludzie. Czas przypaść.
No tu się mogę przynajmniej przespać, ale tam jest dwieście siedemdziesiąt metrów.
Znajdźcie bezpieczne miejsce, żeby przeczekać noc. Wiecie co i jak. Uważać tam na siebie.
Prześpię się i to będzie koniec na dzisiaj. Porażka. Na razie, cześć, pa.